Na początek bardzo smutna dla nas wiadomość, a którą chcielibyśmy się podzielić także z Państwem. 22 września w wieku 34 lat zmarła tragicznie w Warszawie Kasia Wiecińska-Skoruch, nasza wielka przyjaciółka, wspaniała poetka obdarzona pięknym głosem, scenarzystka, wykonawczyni, współorganizatorka wieczorów poetyckich, muzycznych, zakochana w Krynicy, do której chciała się przeprowadzić. Niestety nie zdążyła. Kasiu, żegnamy Cię.
Są różni ludzie na świecie. Jeden jest taki, co wpadnie do domu, zaraz pokrzyczeć musi, a coś tam. Drugi znowu coś usłyszy, gdzieś coś zobaczy, coś zażartować musi powiedzieć. Wszystko fajnie. Są różni ludzie na świecie. Tak być powinno. Ale nie w teatrze, kurczę. Bo teatr to ma w sobie takie sakrum. Bo to aktor ma płacone od tego, żeby grał. W końcu się tyle lat uczył, 3, 4, jak nie zdał z klasy do klasy u jakiegoś profesora, skakać fikołki, a nie widz. I żeby później jeden z drugim ze sceny mu krzyczeli za Hamletem: ej ty łysy, uważaj z tyłu. Nie. Czyli reasumując, nie chodzić do muzea. Drugie primo, omijać biblioteki. A trzecie primo, won z kina i z teatru. Dziękuję.